Siemano, z tej strony S M S, witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku Curve Fever, a dzisiaj ze mną jest...
Krajasieczek, któremu świeci y, słońce w oczy.
<laughs> Już, pa już padłem.
Yeah. No ja, ja padłem po tobie. Ej, zasłonię sobie okno jedno, bo mi o, o w oczy świeci.
<laughs> Świeci mi w oczach.
Dobra, jestem. O, mógł się wbijać w lewą stronę.
O, ja nie lubię koloru zielonego, bo zawsze przegrywam zielonym.
Ja uwielbiam kolor różowy, bo zawsze nim wygrywam.
<laughs> O, skill!
Różowy jest taki fajny.
<laughs> Różowy jest zajebisty, co ty chcesz?
No przecież mówię. Ha, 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 ha. I to też...
Aaaa!
O fuck!
Wygrałem, wygrałem z wami!
Nie, nie wygra... Znaczy z nami wygrałeś. To tylko dlatego, że wbił się we mnie zielony.
Jasne czy my? Ja.
Znaczy ty się byś we mnie prawie wbił, ty uniknąłeś cudem wbicia się.
Ja to jest... No nie.
No tak.
O Boże!
O, dobry był zielony.
Jest!
Kurde, nie ogarnęłem. Dwa punkty.
A ja mam skilla.
A ja sfailiłem. Ale mam cztery punkty.
O Boże. Zakręcaj, chłopie. O Boże, nie wziąłem.
No, ja już myślałam, że ten się odwalił. O, wygrałeś.
Wow. Wcisnę się.
Nie. No, mówiłem ci, przecież dobra. O fuck, lag. No to już padam.
O fuck, lak, już pada. Skill! Aaaa!
Jak mi się zlaguje, to ja natychmiast padam, człowieku.
Jest, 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 jest!
Lol. Jeszcze to wygram, zobacz.
Tak?
Pomarańczowy lami. Dobre to było!
Co? Mogę.
X D.
Nagrywaj. Nagrywaj.
Czekaj, muszę to ściszyć, bo trochę jest za głośno, wiesz. O, dobra, padłem, super. O, dwa punkty.
Hm, nie wiem, dostałam pięć.
Dobra, ściszyłem. Dobra. Do szesnastej piętnaście. Dobra. Dobrze, wiem, że śmierdzę cebulą.
<laughs>
<laughs> A ja tu wstawię taki tekst, iks de.
Tak, wiem, że, że y, miałeś zero punktów. Lol. Pomarańczowy to wygra jeszcze.
Ale jaki tekst? Wiem, że śmierdzę cebulą. <laughs>
Dobra. Ja, ja nie mogę być ostatni na pewno.
Ja, ja wiem, że śmierdzę cebulą, jaki tekst?
Ja nie będę ostatni, zobaczcie, nie będę.
Będziesz.
Nie będę.
Będziesz. O, slow! No!
<laughs> Ale wiem, że ty będziesz miał zero punktów.
Już nie.
Albo nie. Ale teraz już jesteś w kanapce, ziom.
Kto pierwszy? Eee.
Ja. Ja byłem pierwszy. Bo najpierw ty się we mnie wbiłeś, a później ja uderzyłem w ścianę. Chciałem ci, chciałem ci powiedzieć, że ten Sabata cię, Sebata cię goni. Że...
A dlaczego nic nie stawiasz na YouTube? O, właśnie, no.
Bo, bo nie. Bo cebu- jest za mało cebuli.
Muszę bardziej śmierdzieć.
To było dobre. <laughs> Jeden punkt. To było dobre. No, to było dobre.
Kurde.
Dochosen jeszcze będzie pierwszy. Ja muszę być co najmniej przedostatni. Ja z tym Menkuzu wygram.
Musisz być ostatni. <laughs> Przedostatni, żeby przynajmniej uratować swój honor.
Ha! Dobre to było!
<laughs> Co ty żeś odwalił?
Nie wyrobiłem.
A czemu ty nagrywasz na przykład tą serię Don't Starve i dalej już nie nagrywasz? Ja tego nie ogarniam.
Bo widzowie nie chcą tej serii.
No to wystarczy, że zmienisz na jakąś inną.
Się zobaczy, ziom. Na razie to ja tu level w lolu nabijam. Będę rankedy nagrywał.
A ja mam tą chyba V se kupię, wiesz? Bo mi brakuje tylko trzysta punktów.
Sobie kupisz?
V, tą postać.
A.
Bo Dravena mam...
Ja sobie zbieram na Maokaja.
O, ma okej. Przecież on jest cienki.
Ta, cienki, jak ktoś nim umie grać, to jest bardzo dobry.
No właśnie widziałem, Sebek cię jechał Tryndamerem.
Ale ja nie grałam Maokajem.
Grałeś Ma Maokajem. Nie, Aszką gra.
Nie.
Aszką chyba grał.
Aszką grałem.
Aszką też za bardzo nie ogarniasz.
No, Aszką nie ogarniam, bo Aszką grałem na lamka klamka.
Padam.
Ja też zaraz spadam.
Dobre dwa punkty.
Dobra, dwa punkty ja też. Kurde, ty...
Mm.
Co? Nie weź.
Oglądałeś ten film, który wstawiłem dwa dni temu?
Tak, oglądałem.
Serio, dołącz do tej gry, ona jest normalnie kozacka. Jeszcze takie specjalne...
Tak.
Jeszcze takie fajne napisy zrobiłem przy okazji, kosztowało mnie to ponad dziesięć minut. Ja nie wiem, jak ja chcę stąd teraz uciec. O Boże!
No, przegrałeś.
Jeszcze nie! Ej.
Teraz tak.
Wygrałby z nim.
No chyba nie zaczekam te przyciski.
Ej, gdzie mój kolor? A, tu. I bez kitu staw sobie jakieś zdjęcie na, pro na profilu, wiesz? O shit, o shit, o shit.
Ja miałam trzy punkty, kurde.
Cztery.
Wiem o tym. Kurde, ja nie chcę, żeby ten me, myku, meł...
Murzyn powiedz na niego po prostu.
Murzyn. No murzyna idziemy.
The Murzyn.
Idziemy na Pinola.
Jakie? O nie!
O, to było dobre, to było dobre. Mało, mało gruby byłem, takie tam.
Zero punktów zdobyłem.
Jeszcze dostałem speeda, no, dobre.
Zero punktów. A ja jeszcze to wygram.
To było dobre. To było dobre, to było dobre.
<laughs>
Ja to jak zagram w Curve Fever, to po prostu jestem mistrzem.
To koniec świata. Kurde, pogrubili mnie świnie.
Dobra, teraz już macie mindfucka i to wygrałem. No.
<laughs> Masz jeszcze szansę.
Chyba na trzecie miejsce. <laughs>
Już możesz powalczyć tylko na przedostatnie, no już na inne to już...
O, teraz będzie mindfuck, patrz.
<laughs> Widzisz, pomogłem!
Dzięki, ale i tak ten mełm mi ucieka.
O kurde!
O! No, wiedziałem, że to wygra. No, teraz pięć punktów mam, patrz, teraz to wygrywam.
Jeszcze dwa i wygra.
No, uciec się zaczął śmiać. Patrz, teraz to wygrywam, tak.
Powiedziałeś pięć punktów teraz?
Tak. No i zero! I zero! I mam zero.
Albo zagramy jeszcze jedną rundkę może wziął.
Nie, czekaj, będę musiał to wstawić, bo ten nie chcę piętnastominutowy, wiesz, że jeden trwa, bo to będzie mi się dwadzieścia, pół godziny renderowało. O shit. Nie.
Taki tam mało, mało szybki.
O Boże! Ej, ej, wiesz, ja tu takie coś...
Weźmie Mindfucka, kto weźmie Mindfucka? U. Bierze Mindfucka i jest już po nim.
Ej, ja tak... Ej, ja takie coś napiszę, że, że ty chcesz zdobyć te pięć punktów, te, że zdobędę teraz pięć punktów, a tu nagle fail zero.
Co tu się dzieje? Iwa.
No ja zablokował go. Przestraszył się zielony. I speedhacka mu włączę, nie? Zaraz włączę. Pogrób go.
Ja?
Nie, ty nie, ty, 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 ty tu już nie grasz.
Hm.
<laughs> No nie mówcie, że dziesięć minut to będzie trwało. No nie wierzę. Lol, już ponad dziesięć minut. Jestem wściekły. No już chcę to zakończyć.
Nie. To było dobre!
Dziękuję.
Dobre było.
Więc dzisiaj kolejny raz wygrałem w Curve Fever w moich odcinkach. Więc żegnam się z wami S M S i
Kraja się, kraja się.
do zobaczenia w następnym odcinku za trzy dni. Więc na razie.